Z tej góry warownej, góry Syjon, gdzie narody płynęły po to, żeby się schronić, okazuje się, że z tej właśnie góry przyjdzie ten, który jest Panem, ten, który sam przyjdzie uratować naród, po to, żeby z powrotem nas przyprowadzić. Ale już nie po to, żebyśmy bronili się przed kimkolwiek, ale po to, żebyśmy oddawali wieczną cześć, chwałę Panu Bogu. Żeby stan rajski, stan pełnego bezpieczeństwa i dobrej relacji z Panem Bogiem, żeby przywrócić na zawsze. I w ten sposób domknie się to koło historii zbawienia, polegające na tym, że człowiek zgrzeszył, rozlało się zło na wszystkich, ale to zło zostało przez jednego człowieka przyniesione i przez jednego człowieka zostało to zło pokonane. I w tym momencie ta część naszego życia przed wejściem na górę Syjon, ta część naszego życia jest takim poszukiwaniem swojej tożsamości, odkrywaniem tego, jak bardzo jesteśmy blisko Pana Boga, po to, żeby ostatecznie wejść na górę Syjon, podnieść swoje dłonie i w sposób niekończący się, pełen radości, pełen takiej miłości oddawać cześć i chwałę Panu Bogu. I to jest piękna perspektywa.